Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnych inspiracjach. Dzisiaj mamy H M S Serwis z American Truck Simulator i moi drodzy, twórcą jest Pitch Black kropka P L, czyli nasz polski ziomek, youtuber, e, który zrobił sobie teraz przerwę od nagrywania. Link będziecie mieli w opisie, tak samo jak link do pobrania mapki z Planet Minecraft z jego profilu. Em, no i chciałem tutaj Wam pokazać, bo te budowle to takie troszkę, e, jakby to powiedzieć, zobaczcie na ten ciągnik siodłowy. Mm, to jest takie bardzo oryginalne, no nie widziałem tego nigdzie, za-, zazwyczaj takie mniejsze budują wszyscy. A tu popatrzcie, jakie ładne koło, jedno, drugie. I kurczę, amerykański truck bardzo fajnie wygląda. On tutaj sobie jedzie do serwisu. Mamy znak, lampę. Aha, to są strzałki chyba takie, tak. No i co my tu mamy? Tu mamy pewnie kajutę pana Janka, który tutaj stoi i pilnuje. To jest walec chyba. Czy nie? Tak, tak, bo tu całe jest. To tutaj mamy walec ogrodzone. Kolejne ciężarówki. Tutaj mamy takiego białego troka. O, typowo amerykańskie. <laughs> Zerknijcie, jakie czachy na światła. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Elegancko. Tutaj mamy koparę. Uuu, kawał dobrego sprzętu. No, no, ładnie, ładnie. Patrz, jaka, jaka łycha, kurczę, na jakim ramieniu. Świetna robota. No i co? Mamy sam budyneczek, czy coś jeszcze? Aha, i tu jeszcze mamy taką lawetę na czerwonym troku. I budyneczek. Zaraz wejdziemy sobie, zobaczymy, co tam na nas czeka w środku, ale jeszcze oblecę, zobaczymy, jak to z zewnątrz wygląda, byście mogli sobie inspirację poczerpać. I bardzo fajne czerwone cegiełki, ładnie to zrobione. Dach oczywiście wielkie, no bo to ciężarówki tam się mają mieścić. Z tyłu troszkę zielono. O, nawet owieczki mają tutaj z tyłu. No aha, jeszcze tutaj mamy wózek widłowy. Patrzcie, to jest chyba butla na gaz z tyłu taka, co? Chyba tak. Świetne, świetne. I drugi wózeczek.
Ok, moi drodzy, wrócimy sobie do środka. Tutaj pozwoliłem sobie oświetlić, by dużo więcej było widać. I zaczynamy. Zerknijcie na tą wielką bramę wjazdową. Zawsze jest problem, bo to nie tak prosto zrobić. Uuu, to wszystko jest przymocowane do sufitu. Świetnie. No to taka, taka brama to troszkę waży, nie? Także tam porządnie musi być zamocowana. No i co? Tutaj mamy jakieś... A to co to jest? To jest takie... Yy... Kurczę, taka wanienka, gdzie koło się wrzuca, żeby zobaczyć, czy nie ma dziury. Być może, nie? Jakiś stół, jakieś szafki. A to co to takiego? No też jakieś urządzenia. Tu mamy chyba w naprawie walec drogowy. Widzę tak, troszkę tutaj zdekompletowany, rozebrany, bo go robią. Tutaj kolejne jakieś... E, Co to jest? Wygląda jak ławeczka taka do siedzenia, ale coś mi się zdaje, że to nie do końca to jest to. No tu wiadomo, skrzynka, skrzynka na narzędzia. Tu mamy też chyba... O, bo to jest taka, zobaczcie, to jest taka suwnica do, do zamocowania i transportu takich ciężkich rzeczy. Bo na przykład silnik jak się wyciąga, można na takim haku sobie powiesić. No a tym bardziej, że mamy tutaj bardzo dużą i ciężką koparę do naprawy, ktoś przywiózł. Aha, i tu mamy boksik wolny. Gdzieś tutaj można jeszcze coś przywieźć do naprawy. No i tak to wygląda. Zobaczcie na ten daszek, jak to fajnie wszystko jest połączone. Tutaj te wsporniki, cała konstrukcja. Bardzo ładnie wygląda. I czy to wszystko? Czy do tej budki możemy wejść sobie? Chyba nie. Chyba nie. Moi drodzy, w takim razie widzę, że to już wszystko, co tutaj mamy do yy, oglądnięcia. Ja się z wami żegnam. W opisie macie link do mapki, jeżeli byście chcieli sami sobie zobaczyć, inspirację poczerpać na własną rękę, to zapraszam jak najbardziej. E, no i co? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam również Blacka i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.